Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z Casehuga wygrywa ta osoba. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Oczywiście przypominam, że jak na Casehugu oczywiście chcesz sobie zakręcić, no to klikasz zielony guziczek i tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez 2x sobie wpisujesz 20% więcej każdej wpłaty, 4 zł na start za frytę. No i oczywiście przypominam, że czekają na ciebie piękne skiny. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci się wygrać, to skina od razu do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie.
A my zaczniemy sobie od skrzyneczek Daily, 120 level, oczywiście skrzyneczka Immortal i odjebałem, bo nie włączyłem dźwięku, więc już naprawiam swój błąd. Idziemy na kolejną skrzynkę. Mythic, zobaczmy, co ona nam tutaj rzuci w tym otwarciu. AKW StatTrak, ty to okej, myślałem, że szczerze większy potencjał może być, jak zobaczyłem, że StatTrak, no ale okej, nie będę narzekał, bo naprawdę w miarę okej leci póki co. Znaczy ta pierwsza skrzynka najdroższa, no chyba jeden był to z gorszych itemów, tak szczerze. No ale jak poleciało, no to spoko, no za frytę, no to uczciwa cena, tak? Zobaczmy dalej. Skrzynka Master, jeszcze tą sobie otwórzmy. Zobaczmy, jak tutaj będzie. O, no blisko Fire Serpenta. Okej, myślę, że możemy teraz przejść na case battle'ki. Zobaczyć, co tutaj dzisiaj w trawie piszczy. I zaczniemy sobie od skrzyneczki jakiejś tutaj, powiedzmy, nie będzie to Baron. 4 takie, do tego Savage, Golden Nova. Niech będzie Zuris, Ferrero, niech będzie Tactic Z2. Do tego dorzucimy Glowing Stone i niech będzie ta babuszka Gloves. I ja jeszcze coś będę rzucił tutaj, tak szczerze, troszkę droższego powiedzmy. O, coś takiego, 7 koła. Pierwsza bitwa, myślę, że jak najbardziej spoko. Bitwa 2 na 2, oczywiście wjeżdżamy w antyterro. No i zobaczmy, jak to chodzi. 20 oczywiście skrzyneczek przed nami i zobaczmy, Royal Drop dla Batiego. Okej. Na szczęście tylko The Empress. No dobra, spoko. Tutaj pusto. W ogóle jaki jest najlepszy drop w tej skrzyni? Gungnir? Co ty gadasz? Ty, to ja już chyba wiem, jaką skrzynkę będę abuzował, jeśli chodzi o te skrzynki eventowe. Tylko że oczywiście na trybie Joker, tak, żeby ta szansa na Gungnira troszkę większa była. No okej. Okej. Dobra, kręcimy dalej. 340. No przypierdzielamy póki co. No jeszcze sporo skrzynek przed nami, tak? To wszystko może się zmienić w jednej skrzyni tak naprawdę.
Tutaj Ruby. Pusto. Kurde. Mam nadzieję, że jeszcze coś takiego mocniejszego spadnie, no ale no nie dla przeciwników, no. USP Kill Confirmed chyba tutaj najtańszy. A leci Red Laminate, ok, 358, dobra, no nie ma tragedii. No mówię, no to jest do odkucia wszystko, tylko jeden lepszy item jakiś w tych droższych skrzynkach i będzie naprawdę bueno, nie? Więc trzymajcie kciuki, żeby oczywiście tutaj nastał jakiś Royal Drop dla nas. No jest w końcu coś. Zobaczmy, ile to będzie kosztować wszystko. Kałaszek. Okej. 400. Dalej mamy stratę jakoś 500-600 zł, coś takiego. Więc gonimy cały czas. No tylko właśnie, te skrzynki zaraz będą bardzo ważne lecieć. Bardzo dobre tutaj otwarcie z naszej strony i mamy przewagę pierwszy chyba, znaczy czy pierwszy raz, chyba nie pierwszy raz w tej bitwie, ale no jest w końcu przewaga po dłuższej chwili. Glovesy, no tak o, no ale to klasycznie. No i skrzynki po 900 teraz. Oj, ten Marble Fade, oj, oj, oj. A czekaj, bo skeleton dla nas, okej, to w sumie też nie ma tragedii. Bo na wajce tutaj jakieś, no coś tu leci, ale jest niestety strata. Glovesy dla nas, okej. No i ostatnia skrzynia, no to wszystko do ostatniej skrzyni będzie. Nie, no co ty gadasz, ten Ikarus, stary, wszystko zepsuł. No kurczę, no, a szkoda, bo liczyłem, że jesteśmy w stanie jeszcze wrócić do tej bitwy. No, no, no nie do każdej bitwy no, jesteś w stanie wrócić, tak? No, tak bywa po prostu. Wrzućmy teraz tak. Niech będzie Bloody, Chinatown, niech będzie Legends. Rzućmy tak. I samu, dobra, zróbmy coś takiego, 24 koła, bitwa 2 na 2, antyterro, no i proszę, trzymajcie kciuki. To jest bardzo ważna bitwa, tylko 5 skrzynek. No i zobaczmy, jak tą bitwę przegramy, no to nawet nie chcę wiedzieć, ile pengi mi zostanie na dalsze kręcenie. Motylek, motylek za piątkę, okej, myślę, że troszkę więcej będzie wart. Ale to dobrze, tak, to dobrze, bo cały czas gonimy. Jest Royal Drop dla nas, no to co, my Ruby teraz, co? Okej. Okej, dobra, dwa razy droższy ten nóż. Chinatown. Oj, ten bajonet nieprzyjemny, ale to dalej jest przewaga na naszym koncie. Skrzynia za piątkę, no dobra, ale i samo teraz skrzynka najważniejsza. 11 kolarza. Jest Royal Drop i samu. O kurwa. Ej, to tu jest Ruby, to jest wszystko Ruby, stary. Patrz. Patrz to, kurwa. O kurwa. Powiem tak, takiego mocnego dropu, no to ja się nie spodziewałem, stary. Co tu spadło? Ej, dobra, bank rozbity, nie? I samu, no love kikiski, nie? Ja PD, co tu się wydarzyło? No dobra, no. Zróbmy ostatnią bitwę, jesteśmy tak kurewsko na plus, że możemy teraz zaszaleć sobie Arkana, dorzućmy jeszcze Nitro i Samu. Ej, ale naprawdę to, co zrobił Isamu, to jest naprawdę Coś niesamowitego, nie? Naprawdę przemocna bitwa. I zróbmy coś takiego. Na 4 osoby. Niech się dzieje wola nieba, stary. Bitwa na 4 osoby. Na 6 skrzynek. A jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, z jakim botem najlepiej ci się gra na Casehugu, a my zobaczmy, jest Royal Drop z pierwszej skrzynki. No to jest stary. Okej, to jest Szafir. 64 koła. Szafir Karambit. Ej, jeżeli my to wygramy, jeszcze tą bitwę, jeżeli moi przeciwnicy nic nie dostaną teraz, to jestem zarobiony, nie? To jest kolejny Royal Drop, stary. 9 koła, znaczy no 8300 teraz skrzynka. Jest Butterfly. Ja PD. Właśnie. Ja PD. Proszę, żeby tu się nic złego nie wydarzyło. O kurka. Royal Drop. Co to jest najlepszego do trafienia? O kurwa, to jest Lotus. Spada Hole. 36. Ostatnia skrzynia i samo. Proszę, nie zepsuj mi tego. Jest! Jest! Ja pierdolę.